Siemka, ja jestem Judi i zapraszam was do kolejnego już odcinka z serii Let's Play GTA San Andreas. Pewnie zastanawiacie się w tym momencie, czemu ja znów jestem w szkole jazdy, ale chcę wam coś pokazać, patrzcie. Złoto, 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 złoto i złoto, wszystko, wszędzie mam złota. Tak jest, wszystko zdałem na 100%. Troszkę musiałem się z tym pobawić, troszkę się poddenerwowałem, ale w zamian za to jest odblokowane <laughs> kolejne auto, które sobie już za chwilkę zobaczycie. O, patrzcie, co to w ogóle jest. What the hell, to auto chyba nie jest w żadnym innym miejscu dostępne. Chyba tylko w San Fierro, jak się ukończy właśnie tą szkołę. Hot Knife, czyli dokładne tłumaczenie gorący nóż. Ale fajnie, fajnie, nawet fajnie się jeździ, ale <laughs> trochę nim pojeździmy na pewno. Ale na chwilę obecną wykonamy tutaj sobie misję, która jest dostępna tylko w nocy. No to chodźmy, wykonajmy tą misję z zimną krwią. Już wiadomo, że z zimną krwią, skoro taki tytuł, że będzie trzeba kogoś zabić. Ale przekonajmy się o tym, a na razie wy oglądajcie film.
Damn, where I put it? Where the hell did I put it? Shit.
Hey, Holmes, you okay?
Yeah, Woozie left a message say I gotta go get Jizzy's phone after he made the call. Then I can ambush the meet and take down those baller pushers from Los Santos.
Hey, homie, you want me to roll with you?
Nah, this is a one-man job. I gotta stay real low-key. I was thinking about welding some shit together and making me a silencer.
You're fucking crazy, Holmes. You gotta get out of this ghetto mentality.
So what you thinking?
Let me show you. Check this out, Holmes. Here, take mine.
Where'd you get that?
Same place I bought my pants, Holmes. This is America.
Kurde, no, dał nam broń, no rozumiem, rozumiem, okej. Złóż wizytę Jizzy'emu w klubie Pleasure Domes, okej. Rozumiem to, że dał nam broń, ale kurde, co ten CJ tak się cieszył? Przecież ja mam kurde bazukę przy sobie, a nie jakiś mały pistolecik z tłumikiem. <laughs> To raczej Cesar powinien powiedzieć, wow, co ty masz za broń? Ale okej. Teraz jedziemy naszym hot knife'em, który wcale wolno nie jeździ zaś, tak? Fajne autko. <laughs> W ogóle jak wygląda. Niesamowite. A kółka raczej takie, którym ciężko się wywalić. A nawet chyba jak się wywali, to łatwo jest, wiecie, wstać tak jakby. O, zaraz ten mój hot knife zrobi się naprawdę hot i się spali. O, to jest kolejna skocznia, gdzie jest chyba unique jump, jak się nie mylę. W San Fierro właśnie są takie fajne wyskoki, lubię to miasto z tego powodu. Ale okidoki. O, tu jest jakiś ciekawszy zjazd, myślę, że. Czy, o, ciekawszy zjazd to może nie, ale Mam nadzieję, że to auto rzeczywiście jest takie, że... Już się kopci na tak ciemno? No nie wierzę. Jednak jest słabsze niż myślałem. <laughs> Myślałem, że bardziej wytrzymałe. Wow. Wow. Ale jedziemy. Dziwki już chodzą sobie. No w końcu godzina 3:33 wieczorem. No to sam raz dla dziwek. Uuu, ale podjechaliśmy ładnie. Kurde, ale i tak tym autem nie będę mógł jechać, bo jest dość rozwalone. Ciekawe, czy chyba potem wiem, co tu się będzie chyba działo. Czy jakbym sobie to auto przeniósł trochę bardziej właśnie w tą stronę, czy będę... Sultan, no to jest fajne auto. Takie dość szybkie, więc może się przydać. Okej, no to wejdźmy, zobaczmy, co się będzie działo.
Sorry, man. Private function.
No jasne, impreza zamknięta. Trzeba się tam dostać w inny sposób. Wejść do klubu przez szklany dach. Mhm, tam jest dach, okej. Powiem wam, że on w ogóle... Nie wiem, po co mi ta broń z tłumikiem. Mi się wydaje, że ja może muszę ich tam po cichu wykańczać, bo ja sobie tą misję sam tak dla siebie przeszedłem. Żeby były, wiecie, wspomnień czar. Chciałem sobie zrobić. I w sumie na jej broni nawet nie trzeba było używać. Co wydało się trochę dziwne mi. Okej, tu jest gdzieś ten szklany dach. Ja tu gdzieś muszę zeskoczyć. Uuu, ajajaj, bolało. Ale zeskoczyliśmy. Wślizgnij się do Jizzy'ego, musisz zdobyć ten numer. <gasps> What the hell? Spadłem, ale widzę, że od razu chyba do Jizzy'ego.
Give me some room, bitch. It's that time of the week again. Your provider's about to make that special call. If I think for a moment that one of you hoes is hustling me,
You better make a bigger cut this week, Jizz. We running low, honey.
shut up, bitch. I'm handling business.
Don't you even raise your voice at me, asshole!
Now, shut up, bitch.
<gasps>
You funky ass.
What a dick!
Hey, Jizzy, I need to holler at you.
Well, talk then, friend. I mean, that's all we ever do. Kind word here, wise saying there. Shit, I'm a walking book of proverbs.
No, you fucked up.
Come on, man. Hey, I get it wrong, you know? I'm imperfect, you know, like, hey, not a kind man, not a wise man, you know, not a smart man, but dear Lord, I tried.
No, you fucked up when you trusted me, player.
Come on, baby.
Ass seller. Yay push. Piece of shit trash.
<laughs> Ale mu wjeżdża.
Oh, Lord. What y'all waiting on, huh? Somebody cap this nigga, man.
I on teraz tak czy siak, czy na niego mierzymy, czy nie, to on nam spieprza właśnie. I my musimy tu trochę postrzelać. Więc szybkie... Uuu. O Jezus. Moje życie... I nawet dziwka do nas strzela. No nie wierzę w to po prostu. Nawet dziwki strzelają. O.
Yeah, what you
Dobra. Kurde, straciłem trochę życia. Mam nadzieję, że mimo wszystko jakoś sobie damy radę. Zobaczmy, czy te auta stoją, bo on teraz będzie spieprzać autem. No właśnie, tym swoim alfońskim autem ucieka. Ale to nie powinno być dla nas... No i wiedziałem, że sułtan mi zniknął. Wiedziałem, że tych aut nie będzie. Muszę teraz jechać tą ciemną limuzyną, którą wcale fajnie jakoś super się nie jeździ. Aczkolwiek mam nadzieję, że dogonię go. Wystarczy spalić mu to auto. Czyli wiecie, jak się pali auta. Właśnie tak, jedziemy na równi, strzelamy.
I thought we was friends.
Okidoki. Wow! Pali się auto, auto się pali. A gonią nas dwie gwiazdki, o cholera.
Get off the road!
O Jezus. A ten koleś strzela w ogóle w górę, żeby wszyscy uciekali od niego. O Jezus, goni mnie ta policja, ja nie mogę go zabić. Znaczy strzelam do niego, on dostaje. Ale dostaje wyjątkowo marnie. O, pięknie, udało się. Tylko teraz będę musiał zwiewać przed policją. Nie? Co się dzieje?
Hey,
<laughs> Już mnie nie gonią.
You to meet me at Pier 69. We gonna take down the Loco Syndicate.
okay, Holmes, you need some backup?
Nah, man, I got it covered.
Super, jejku, 12 tysięcy. Jasna cholera, to są pieniądze.
Be in touch.
I tak do mnie strzelają, pomimo tego, że mnie nie gonią, ciekawe. Ale i tak będą mnie gonić, już wiedziałem, że będą. No bo teraz jednak ukradłem auto, ale dobra, to już na luzie uciekniemy sobie. Jeszcze wejdziemy pewnie do jakiegoś baru czy czegoś tam, żeby wiecie, no trzeba przekąsić, uzdrowić się. I najlepiej bym wstąpił jeszcze do jakiegoś sklepu z bronią. Nie żeby nakupić sobie broni, bo broni na razie mam pod dostatkiem, że tak się wyrażę. Ale przydałaby mi się jakaś kamizelka kuloodporna, która jednak daje mi więcej życia, bo jak teraz powiedzmy mam 100 życia, byśmy uznali przy tym dużym pasku, to stamtąd mam 150, no to to jest już niezła, niezła ilość. A widzieliście, teraz wcale nie byłem jakoś tak strasznie... Byłem dość bliski śmierci, o tak to nazwijmy. W sumie pojeździmy sobie po tych uliczkach, po których jeszcze nie jeździliśmy chyba. Tu jest, tam gdzieś trzeba jechać właśnie w tą stronę. O. A, wiedziałem, że go pieprznę.
I want to immigrate from here.
I tam gdzieś powinien być sklep z bronią. Wow, ale wyskoki. Tutaj to jest jakaś droga szpitalna, tak, to jest szpital, też tak myślałem. W sumie misję tam właśnie w szpitalu mogłem wykonywać w tym mieście, byłoby lepiej. O, tak, to jest właśnie ta dzielnica, o której mówiłem. Tu jest zarówno o ten chicken coś tam. Nie, Cluckin' Bell, no ale to z kurczakami wiadomo. Kupimy sobie coś do jedzenia. Warto coś pojeść sobie. No zobaczmy, co mi panie kurczaku zaoferuje, że nie chcę jakiś tam za 2, bo one mi mało życia uzdrowią. Dawaj mi za 10 albo 5. O, za 10. To już coś uzdrawia chociaż. No jeszcze, dobra.
You might be lucky enough to find a feather.
Dobra, już do końca jedzmy. Już mamy wszystko nakupione, tak. CJ-owi się podobało. Smakowało. Wychodźmy stąd.
Ten tłuszczyk nasz jest taki malutki, szkoda. Znaczy, no dobrze, bo jak będzie się tłuszcz spalał, a nie mięśnie. I okej, teraz idziemy do sklepu z bronią. W ogóle nie pada, ale jakoś tak dziwnie tu jest. Chyba nie pada, może pada. Nie no, nie pada jest. Nie no, bo to jest taki ranek, dlatego tak dziwnie się wszystko wydaje. Ciekawe, czy nowe bronie są dostępne. Tak, jest już do kupienia nowa broń. Zobaczymy, co to jest w ogóle. Szturmowe, a AK-40, a to możemy sobie kupić, słuchajcie. O cholera, 3500. To więcej nie kupuję, kurde, ale drożyzna. To lepiej zdobyć w jakichś wojnach gangów, czy nawet to zaatakować, wiecie kogo. Tych, striady, a nie kurcze 3500. Wydałem ogólnie 7000, jasna cholera. Ale dobra, może mi się ta broń przydać. Zawsze może się przydać, zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie. Teraz jedziemy na kolejną misję. Dobra, nie Uzi, oczywiście Uziego sobie zostawimy jeszcze na później, a tu jest fryzjer. Może będą jakieś lepsze nowe fryzury, to też będę musiał obejrzeć. Ale na razie nie. No co za dziwna muzyka leci. Nie, gdzie tu jest, weźmy jakieś carols, to są te, wiecie, country, nie country. O, tramwaj. Pamiętacie pewnie ten motyw, jak przeskoczyłem tym, o Jezu, tramwajem, autem nad tramwajem, to było po prostu fucking epic. Tak bym to nazwał. <laughs> Naprawdę było świetnie, świetnie to wyglądało. Okej, widzę, że zmieniło mi się miejsce, w którym muszę wykonywać misję. Teraz z Cezarem jestem gdzieś na... A, what the hell? Co to było, jasna cholera? Wyskoczył na mnie. Jak się nie mylę, to ta misja, to w tej misji zmierzymy się z samym Ryderem, z naszym kolegą z podwórka. To jest chyba ta misja, nie mam 100% pewności, ale raczej tak. Dobra, wyjedźmy tędy. Wow! A, prawie w niego walnąłem. Ale okej. Jedziemy dalej. To jest raczej ta misja, ale no jak wam mówię, nie mam 100% pewności. Nie, ta, na 100% ta. Tu spotkamy się z samym Ryderem. Dobrze, że kupiłem sobie broń i kamizelkę, bo rzeczywiście mogą się przydać. Chyba na dach będę musiał wejść. O właśnie.
Hey, Holmes, I'm up here. Go around the back.
Tak, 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 moi drodzy. To jest bardzo fajna misja. Dobrze ją kojarzę, jak sobie niegdyś grałem. Tu się właśnie spotkamy z naszym drogim przyjacielem dawnym. Zobaczcie, z AK mam prawie max. <laughs> Przyjacielem, Ryderem, który jest teraz wrogiem.
Hey, man.
Nice job getting that phone message. What's up with Jizzy?
Dead. So what's the plan?
T-Bone security got here real early. They got men on the roofs watching over the pier.
<laughs> Jak mierzymy.
Hey, okay. Yeah, I see you. That was Woozie's boys. They're in place. Look down by the side entrance.
O, właśnie, nam będzie pomagać jeszcze triada, super.
Shit, they heading up to the roof.
Shit! Mira, we're gonna have to take out T-Bone Been on the rooftop before this whole gig blows wide open.
Właśnie, musimy ich... I w ogóle jak widzicie, tu jest coś takiego jak, że Ballasi są wspomagani przez właśnie ten gang, oni współpracują z nimi, to jest, nie pamiętam już, zawsze zapomnę nazwy tego gangu.
Shit, you walked right into it. There's some more to the right. One of those Triad boys is down. There's still some on the left, CJ.
O, okej, wszyscy. Wszystkich wytukłem i to dość szybko.
Man, my bustle was tight.
A tam już ktoś przyjechał. O, T-Bone i jego gang.
Here comes T-Bone.
A z nim Ballasi i Ryder.
Here's that snake Ryder. Look at that fool, hanging out with the Ballas like they was lifelong pals.
No jasne.
Something ain't right. Where's Torino?
Chopper inbound.
That's gotta be Torino.
Kurde, co za spotkanie.
Shit, he'll see the bodies on the rooftops.
It's too late, man. He's tripping out, Holmes.
Smoke grenades? So much for a surprise. Come on, we gotta take these fools right now.
Okej, ja muszę teraz tam iść i tak naprawdę pozabijać wszystkich. What the hell, ale ja tracę głupio życie. <laughs> Okej. Lećmy tam, idźmy tam, pozabijajmy kogo się da. O, już widzę jednego do sprzątnięcia. Czemu nie zginął? Co jest? Dobra, zginął. O. Okej, to są moi, tak, to są moi. Tam są kolejni do sprzątnięcia, o tu choćby. Kolejny balas. Kurde, jak ja dawno balasów nie widziałem. Teraz sobie chodzą po San Fierro, jakby to było ich miasto. O, pięknie. Tu kolejny, tu ten nawet nie wiedzą, co się dzieje. O! Ale ta dobra jest ta O, a ty jeszcze nie zginąłeś? Nie wiem, jakim cudem nie zginął jeszcze. Ale okej, większość zabita. Nie wiem, czy zginął, czy nie zginął. Wow, do góry się strzelają tam. O, pięknie. Kolejny. Kurde, czuję się jak w CS-ie z tą snajperką. What the hell? Gdzie jesteś? Tu jesteś, typie. What the hell? Tu i tam. A tego nie mogę chyba zabić z bliska, czy coś? Nie wiem, bo to był T-Bone Mendez na pewno. Ale tnie mnie przez te granaty dymne, jasna cholera. A, zabity, super. O, i filmik jakiś ciekawy. A, jeszcze żyje.
Mendez, I see you, Rifa motherfucker.
Uuu, ale go dobili.
Hey, Ryder, shermhead asshole, where you think you Going.
Can't stop me.
He's headed for those boats!
Don't worry about it. I got this.
<laughs> Jeszcze nam fuck you pokazał, co za typ. Okej, teraz będzie pościg za tym typem całym. Skocz do wody i popłyń za Ryderem. O nie, tam jest łódź, tam jest łódź. Ciekawe, czy możemy strzelać ze snajperki. Raczej nie możemy w wodzie strzelać ze snajperki. Dobrze, że chociaż umiem szybko płynąć, to może zdobędę jakoś szybko. O, tam są jacyś ludzie? Tam na ludzie, no wiecie, na wyspie, kurde, zagadam. No tańczą sobie, jacyś mają ognisko. Co to w ogóle jest? What the hell, wsiadaj tutaj. Jedź szybko, szybko. Złodziejski bydlaku, ta, <laughs> zawzięliśmy im łódź. Możesz go ostrzelać z łodzi, tylko że nie mam za dużo naboi. Także muszę go po prostu zabić, taka jest misja. Ryderem się pożegnamy, czyli jednym z tych pobocznych antagonistów tej serii, który tak naprawdę współpracował przez pewien czas z nami.
Sold us out, Ryder. You fucked us over.
Dobra, podejedźmy bliżej i nawalajmy, ale on też dość szybko ucieka niestety. Nie lubię na łodziach się ścigać. Zresztą nie wiem, to chyba pierwszy raz jak się ścigamy na łodzi. Jakiejkolwiek. Cholera, nie dogonię go. O, okej, okej, okej. Obrywał, tylko że zjechał niestety. Ja nie jestem w stanie kontrolować za bardzo tutaj. Wow! O kurde. Dobra, dobra, obrywa. Coś tam na pewno zgarnęła ta jego łódź strzałów. <gasps> Wow, ale ja tu ledwie. O je! Płoniesz! Płoniesz, Ryder. Oh fuck yeah. Dzwoni telefon. Ryder nie żyje. Tak, kolega z podwórka, zabiliśmy go.
What's up, Caesar?
Hey, you okay, Holmes? We've been watching from the pier with binoculars.
Yeah, I'm good, I think. Listen, you guys better clear out. The cops gonna be all over the spot in a minute.
Sure thing. See you back at the garage.
Ta, wszędzie będą gliny. 15 tysięcy. Oh holy fuck, ile ja teraz zarabiam. To jest niezłe, tylko że odjechałem niestety strasznie daleko. I zanim ja tam wrócę, to troszeczkę minie pewnie. Ale widzicie, tak to się kończy zdradzenie CJ'a, zdradzenie Grove Street. No musiał zginąć. Musiał zginąć Ryder i zginął po prostu. Kurde, muszę uważać, żeby czasem nie udać się w miejsce, wiecie jakie, bo tu jest jednostka wojskowa. Kurde, jakbym wpłynął na teren jednostki wojskowej, to bym miał, kurczę, przechlapane. <laughs> Właśnie boję się, że tu gdzieś oni mogą mieć te jednostki swoje. Nie wiem, czy ja po drabinie mogę wchodzić, czy nie mogę.
Kurde, jeszcze... <laughs> Nie, w jakieś dziwne miejsce popłynąłem. Nie no, ja tutaj to nie wyjdę. Nie idę, bo to tak lotnisko jest, trzeba płynąć w inną stronę. Jeszcze jakby się udało, to może jedną misję sobie zagramy. Tylko na razie wydaje mi się. Powiem wam, gdzie jest ta jednostka wojskowa. Nie wiem, czy ona jest tam dalej, czy może nie w tą stronę. Ale jednak jakbym przypadkiem wpłynął na jej teren, to bym mógł mieć naprawdę mocno przechlapane. Bo to by mnie chyba ścigało 5 gwiazdek. <laughs> Tak, śmierć pewna, strata amunicji, broni i takich tam. O, tu jest baza wojskowa, widzicie tam ten hangar taki jakby. To oni, na pewno. Ale okej. Ja nie podpływam bliżej. Nie podpływam bliżej, bo się boję. Taka prawda. Okidoki. Wyskakuj z łodzi i podpływaj, tu jest wyjście. Nie wiem, jakie są kolejne misje tak naprawdę dla nas samych, bo wiecie. O, wskakuj, wskakuj, pięknie, pięknie. Nie dla Wooziego znów wykonamy tak jakby dla siebie tą misję. Nie wiem, co znaczy ten czerwony symbol tak naprawdę. Tłuszcz nam się spalił, o nie. O, a tu oczywiście posterunek policji jest. Jest parking, widać, policyjny. Tu po prawej zaraz widzicie, jest ten szlaban i policjant stoi. Można, jak wam się nudzi, wbić tam. Tam będą od razu chyba 3 gwiazdki was ścigają, jak wejdziecie na komisariat z bronią w ręku. Wow, ale podjechałem śmiesznie.
Thanks, dude. Thanks a lot.
Ajajajajajaj, ale mnie zarzuciło. To między innymi chyba też przez to, że pada tak strasznie mocno. Kurde, muszę postrzelać, żeby on się odsunął. No nie wiem, czy on się już mnie wystraszył, czy on się nie boi mojej broni. Ten głupi taksówkarz. No tu jakiś jeszcze inny gang jeździ sobie. Jakieś Wietnamce. Ale okej, tu jest już...
You have a bad week, huh?
Uuu, ale oberwał.
I'll make it work for that.
Dobra, ta szkoła jazdy niewiele mi dała chyba, co? <laughs> Pewnie tak sobie pomyślicie teraz. No to nam się w ogóle odblokuje ten salon dopiero po pewnej misji i dopiero po przejściu szkoły jazdy. Bez tego nie byłoby. Ta misja za niedługo będzie, być może teraz będzie, nie wiem. Wiem, że będzie taka ciekawa misja. Ale ostatni lot Toreno. Aha, teraz trzeba jeszcze Toreno zabić, no tak. Zabijamy wszystkich, którym zrobiliśmy zdjęcie w tym jednym z odcinków.
Carl, it's Woozie. I've got some information for you.
Hey, Woozie, what's the business?
My man found that van you were looking for by the helipad downtown.
And Toreno?
Yep, he's there. Apparently he's about to take some merchandise and cut out by helicopter. They've already started loading boxes.
Something about Toreno don't add up. Holler back if you hear something.
Tak, to jest wcale niełatwa misja. Otóż wiem, co będzie. Właśnie on będzie uciekać helikopterem, a nie jestem pewien, czy my go czasem nie będziemy musieli zestrzelić za pomocą bazuki. O, ale pościg policyjny tam się odbywa. Także może być ciekawie, tylko kurde, w taką strasznie deszczową pogodę to niezbyt i burzową wręcz, kurczę, to może nie być łatwe. Ja swoim wspaniałym autem jadę. Jednak przyda się szybkie jak coś. Ta, i jego będzie chyba policja bronić, jak się nie mylę. Uuu. Oh yeah. Nie wiem, czy powinienem strzelać do tego policjanta, ale stał mi. Wiecie, przeszkadzał. Wow, ale mi myszka uciekła. Nie zestrzelę go stąd chyba. Uuu. Giń, giń, motherfucker. O kurde, już tylko 19 ze snajperki? Tam gdzieś był jakiś typ, ale teraz tego nie widzę. Dobra, przyda się jakaś szybsza broń. O nie, źle stanąłem. A nie, w dobrym miejscu jestem, ale on ucieka. Muszę stąd tą bazukę sobie zabrać. Okej, giń. Giń, ty typie głupi. Okej, jest na całe szczęście jest motor, bo z niego jednak będzie lepiej nawet niż tamtym. Cholera, i goni mnie policja, też tak myślałem, że tak będzie niestety. Nie wiem, czy powinienem zabijać tego policjanta, czy nie. Cholera, muszę go jakoś cwanie namierzyć. Mam się udać na autostradę chyba, jak się nie mylę, tam tak pisało. No spróbujemy i go namierzymy. No nie wiem, czy się uda, czy się nie uda. Czy w ogóle powinienem korzystać z bazuki, czy nie lepszym byłoby zwykłe AK i nawalanie do niego z AK? Wow, 66! No weź, co jest? No nie, no trafić go nie mogłem. Myślałem, że tak strzelam idealnie wszedł, tak żeby podleciał w tym czasie. A tu nie. O cholera. On może mi uciec chyba niestety. <gasps> Wow! Wow! Ale ja jadę między tymi autami. Szalony jestem. Dobra, teraz namierzaj, namierzaj. Gdzie jest ten helikopter? Oh yeah! Dostał, idealnie. 18 tysięcy i szacunek. I przestała mnie ścigać policja. Doskonale. Toreno nie mógł przeżyć tej kuli ognia. No jak mógł, jak nie mógł, właśnie. To nie ma szans, żeby przeżył. Chyba nawet nie wiem, czy dwa razy nie dostał potem. Może raz. Ale no, jak dostał, to już dostał tak idealnie. Tak naprawdę zabiliśmy każdego z tego tak zwanego chyba syndykatu Loco. To był Ryder, Jimmy, Toreno i T-Bone. Skończyły nam się tutaj misje, widzę. Chyba że ktoś zadzwoni. Wtedy będzie jeszcze jakaś misja. O, ktoś dzwoni, zobaczmy, co to będzie.
Leaving San Fierro, right?
No, a nie będę żadnego towar opuszcza San Fierro,
Right, but they're usually bikes, CJ, and they go cross country.
Not right now.
wykonywać misje, które dają mi mało pieniędzy i są niepotrzebne.
I gotta check into some shit.
Ale okej. No w kolejnym odcinku zrobimy misję dla Woozie'ego. Ale życia straciłem, ojejku. Ale dobra, teraz sobie zapiszemy, a ja się z wami żegnam i w kolejnym właśnie wykonujemy misję do Woozie'ego. Teraz to koniec. Cześć, narka. <laughs> Do kolejnego odcinka.